Zobaczcie, jakie piękne dostałem zaproszenie do Tetry. No to co? No to lecę.
W Polsce minus sześć, a u nas w Niemczech dziewiętnaście.
Witajcie. Dzisiaj jestem w Niemczech, dokładnie w miejscowości Melle, gdzie znajduje się fabryka firmy Tetra. I tu jakieś widzę jeszcze inne marki właściciela Tetry, czyli Spectrum Brands, to się chyba tak czyta. I w tej fabryce konkretnie produkowane są wszystkie pokarmy dla ryb akwariowych i dla ryb w oczkach wodnych oraz preparaty i do akwarium, i do oczek wodnych. Także ja tutaj dostałem zaproszenie, więc mogę wejść na teren zakładu, no i zobaczyć, jak to wszystko jest produkowane od A do Z. A co będę Wam mógł pokazać, no to zobaczymy. Wiecie, to jest niemiecka firma, tutaj trzeba mieć zezwolenia, ubrać się pewnie w kombinezon ochronny i dopiero można zwiedzać. Także zapraszam serdecznie na film, zobaczymy, co mi pokażą. Sponsorem kanału jest firma Tetra, producent pokarmów, oraz firma Aquel, producent filtrów akwariowych. Niestety, tak jak myślałem, nie wpuścili mnie do fabryki z aparatem, dlatego zdjęcia i filmy będą od autoryzowanego fotografa i filmowca. Zostaliśmy bardzo miło przyjęci i oprowadzeni przez kierownika zakładu. Dostaliśmy takie białe kitle i podzieleni zostaliśmy na dwie grupy. Zostaliśmy oprowadzeni od początku do końca, czyli od samego e, początku procesu do końca. Już Wam mówię, jak to wyglądało. Najpierw żeśmy weszli do takich hal, gdzie przyjeżdżają w wielkich zbiorczych opakowania, opakowaniach składniki. Później to wygląda jak, jak taki wielki młyn. W sumie można to porównać, nie wiem, gorzelnia albo piekarnia, gdzie z takich wielkich silosów się te półprodukty przesypują w odpowiednich ilościach, zostają mieszane. Mówię na razie o pokarmach, bo w tej, w tej wielkiej fabryce produkują pokarm dla rybek i preparaty do wody dla rybek akwariowych i dla rybek do oczka wodnego. Więc to wszystko jest mieszane. Później trafia do automatycznego. W ogóle to się wszystko dzieje w sumie półautomatycznie, bo mieliśmy to w sobotę.
I tam naprawdę załoga to szkieletowa jest. Jest takie centrum dowodzenia, gdzie trzech panów ma komputery, czerwone przyciski i tam na wszystko patrzą. W międzyczasie jest parę osób z obsługi, które pilnuje tych silosów, żeby one to dobrze mieszały. I powiem wam, że taki wstępny produkt próbowałem, bardzo dobry, jako zakąska na wieczór, turbo smaczne, można to normalnie jeść, bo to ma więcej, przechodzi badań niż nasze jedzenie w sklepie. Co było dalej? Jeżeli to już zostało wymieszane, mówię o pokarmach, to automatycznie jest to pakowane. Linia produkcyjna sama pobiera opakowania, sama dozuje pokarm, sama nakręca, sama etykietuje, ale to jest pikuś, bo później robot to sam pakuje w takie sześciopaki z reguły, później w kartonik, później ten kartonik jest przenoszony przez robota i słuchajcie, automatycznie foliowany, pakowany wyjeżdża na palecie. A jeżeli chodzi o na przykład preparaty do wody, to odbywa się to podobnie, czyli też mamy podstawowe składniki, które są tam mieszane. I jako ciekawostkę Wam powiem, w Stanach jest troszeczkę inna woda. Nie, nie dowiedziałem się, o co chodzi dokładnie, ale jest troszeczkę inna woda i ten skład na przykład uzdatniacza do wody jest inny. Co tam jest? Bakterie, nie? Kojarzycie bakterie tetry? To bakterie tetry są w takich wielkich kadziach. Od samego początku nie tam kiedyś wyhodowali i cały czas to jest ta sama rodzina, kolonia bakterii. W wielkich kadziach żeśmy byli, gdzie to jest namnażane, karmione solą, co ciekawe, jest karmione też solą. Jest tam dział, wszędzie są w ogóle działy takie kontroli jakości, takie pośrednie. Na przykład bardzo duży dział jest przy tych, yy, przy tych bakteriach, tam nawet było akwarium morskie. Ciekawe, nie? Takie różne fiolki, cuda. Cały czas tam nam opowiadał jakiś profesor, jak on to go pilnuje i to jest tam, wiecie, sprawdzane na bieżąco. Później te płyny, czy to jest uzdatniacz, czy to już w sumie wyglądało jak mała straż pożarna, albo jak mała, to już jak mała gorzelnia, nie? Wszędzie rury i to z tych wszystkich rur się mieszało, też trafiało na automatyczną linię, która to pakuje, czyli pobiera znane żółte buteleczki, napełnia, potem dwufazowo dokręca, najpierw lekko, potem druga maszyna dokręca to mocniej, później etykieciarka to etykietuje. Jest cały czas kontrola jakości, czy jest więcej niż powinno być, jest zawsze parę gramów więcej, nigdy mniej danego produktu, tak samo z pożywieniem. I to też później robot pakuje w opakowania zbiorcze, pakuje to, foliuje i daje na paletę. Także ja ten cały proces zacząłem. To nie jest jakieś ogromne, tak bardzo w sumie zwarte. Fabryka po prostu pokarmu dla, dla rybek. Jest też taki mikrohistoryczny dział, wszystkie te produkty od samego początku, jak one tam ewoluowały, i etykietki, i różne takie śmieszne obrazki, komiksy czarno-białe, bardzo przyjemnie. Jest też dział techniczny, gdzie oni to badają. Są, są takie jakieś przyrządy do badania tej wody. Zwróciłem uwagę, że oni nawet testy wody robią sobie swoimi kropelkami, które są, możecie wy też użyć w akwarium. To oni, oni w laboratorium też mają te testy wody. Mają tam jeszcze Kupę cuda innych rzeczy. Były też nowości, nie mogę o nich mówić, ale tam testowane są też nowe, nowe, nowe produkty. Także bardzo przyjemnie. Ja też poprosiłem tutaj Tetrę o komentarz, nie? Tak od A do Z, jak czym się kierują, jak to wygląda. I posłuchajcie. Od ponad siedemdziesięciu lat hasło Made in Germany i to już jest duży plus, że oni są zawsze dumni, że to jest niemieckie. To tak jak my powinniśmy też na wszędzie pisać Made in Poland, przyklejać polską flagę, a nie szukać polskiego języka na trzeciej stronie opakowania. Powinniśmy się tego uczyć i też być dumni, że coś produkujemy sami. Jest kluczowym czynnikiem sukcesu marki Tetra. Roczne inwestycje o wartości ponad czterech milionów euro idą na badania i rozwój i posiadamy około dwustu patentów. Nasze produkty sprzedawane są na całym świecie. Spectrum Brands to jest właściciel marki Tetra, posiada spółki w kilku krajach, takich jak Francja, Wielka Brytania, Japonia, U S A, Chiny, Włochy i oczywiście Polska. W fabryce w Melle, która się znajduje na terytorium Niemiec, gdzie właśnie jesteśmy, produkowanych jest rocznie pięćdziesiąt milionów puszek z karmą dla ryb i trzynaście milionów butelek preparatów do pielęgnacji wody. W dwustu pięćdziesięciu formułach, które są wykorzystywane, jest, zużywa się trzystu pięćdziesięciu rodzajów surowców, czyli niedużo, nie? To nie jest tak, jak bierzemy jakiś produkt, dla, dla co jemy, a tam z tyłu czterdzieści, czterdzieści rzeczy, z czego się składa, nie wiem, ketchup, nie? Zaplecze badawcze marki Tetra stanowią laboratoria do analizy wody, glonów i mikrobiologii wodnej. Ponad sześćset akwariów jest testowanych i rozległe tereny zewnętrzne, na których mają ponad pięćdziesiąt stawów takich do badań. Spoko, fajnie. Gdyby wszystkie puszki, to taka ciekawostka, puszki i butelki Tetry produkowane każdego roku w Melle ustawiono obok siebie, można by osiągnąć odległość pięć tysięcy sto dwadzieścia kilometrów, co równa się odległości między Niemcami a Kanadą. Widzicie, oni wszędzie podkreślają Niemcy, Niemcy, Niemcy. Tak jak my też powinniśmy wszędzie podkreślać Polska, Polska, Polska. Zenek patriota się znalazł. Dobra. Jak wygląda proces produkcyjny pokarmów? W dużym uproszczeniu jest taki. Gdy dojadą do fabryki surowce, po produk- do produkcji pokarmów pobierane są próbki do podstawowych badań. Po uzyskaniu wstępnych wyników i wyników badań, które potwierdzają, że surowce są w normalnie przyjętych przez Tetrę normach, dopiero wtedy są przeładowywane do silosów, o tych co mówiłem wcześniej, to jak w piekarni, następnie przeprowadzane są szczegółowe testy jakości surowców. Także to tak są dwa rodzaje badań na początku. Dopiero po tym etapie produkcja dostaje zielone światło oddziału badań do rozpoczęcia produkcji finalnego produktu. Z silosów, w zależności od tego, jaki rodzaj pokarmu jest produkowany, pobierane jest i mieszane to ze sobą w odpowiednich tam składniki według danej formuły danego pokarmu czy tam preparatu. Następnie mieszanie i gotowanie w cudzysłowie są odpowiednie pokarmy. Na każdym z tych etapów pobierane są próbki i sprawdzane są parametry pokarmów, tak wyrywkowo, czy wiecie, spełnia to normę. Gramatura, rozmiar, wilgotność. Gdy wszystkie normy są spełnione, Pokarmy pakowane są do opakowań, które na końcu możemy znaleźć na półkach w sklepie. Bardzo miło było mi tam gościć, ale to dopiero pierwszy dzień, bo to zwiedzanie fabryki, a będzie jeszcze warsztaty z Michałem Adamkiem. Potem będzie kolacja w zoo, nocne zwiedzanie zoo, w ogóle wycie zwierząt po nocy jest niezłe. W, w akwarium w ogóle będzie ta kolacja, bardzo przyjemne miejsce. Potem tam wieczorek zapoznawczy, rozmowy w różnych językach, a na trzecim, w trzecim odcinku, co tam było? A, będę z Danielem Różanym, będziemy walczyć o podium w międzynarodowym składzie aquascaperów, więc nie wiem, co ja tam robię, bardziej tam będę Danielowi przeszkadzał. Tyle na dzisiaj, trzymajcie się ciepło, cześć!